Lekcja 24. Jak cię widzą, tak cię piszą. Ćwiczenie 7.
Dzień dobry. Chciałabym obciąć włosy.
Musi pani zaczekać 10 minut.
Nie ma problemu.
Proszę usiąść. Tutaj są katalogi. Może pani sobie wybrać fryzurę.
Dziękuję.
Zapraszam tutaj. Najpierw mycie. Ojej, ma pani bardzo suche włosy. Musi pani częściej używać odżywki.
Ale ja używam regularnie.
Prawdopodobnie stosuje pani złą odżywkę, nieodpowiednią do pani włosów.
Aha. Czy może mi pani coś doradzić?
Oczywiście. A teraz zapraszam na fotel. Co robimy?
Chciałabym jakąś modną fryzurę. Najlepiej z asymetryczną grzywką.
Myślę, że w krótkich włosach będzie pani do twarzy. I może warto zmienić kolor?
Dlaczego nie? Możemy spróbować.